Tym razem film, który opowiada o dziewczynie z mojego rodzinnego miasta. Tarnów i nasza Agata Mróz. W sumie nie wiem, czy jest sens opowiadać historię, bo wydaje mi się, że każdy zna. Film opisuje, pokazuje historię ostatnich kilku miesięcy, właściwie ostatnich kilku lat życia Agaty Mróz, która to dowiaduje się, że ma niestety problemy zdrowotne, delikatnie mówiąc, zachodzi w ciążę, postanawia donosić ciążę, urodzić dziecko i wtedy przejść terapię. Wiadomo, jak się skończyło. Niestety Agata Mróz nie żyje. Mówię wcześniej, że z, moje, z mojego rodzinnego Tarnowa. Tak, Tarnowa w filmie w ogóle nie ma. Nie pojawia się, jest na chwilę, ale nie, nie rozpoznałem pewnie jakieś tam plenery gdzieś kręcone w Katowicach albo w innym yy, miejscu. Nieistotne. Olga Bołądź. To już jest trzeci film po służbach specjalnych i Facet niepotrzebny od zaraz, który ostatnimi czasy z tą aktorką widziałem. I muszę Wam przyznać, że jest ciekawa. Naprawdę jest kobieta ciekawa. Bardzo mi się podoba jej gra aktorska.
Ty nie przeżyjesz.
W służbach specjalnych idiota, debil, psychol, żołnierz. Żołnierz. Tak była. Tutaj dziewczyna, dziękuję bardzo. No oczywiście widać. Widać pewne rzeczy. Olga Bołądź, sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu. Jak na siatkarkę zdecydowanie za mało, ale okej, mniejsza o większość. Co mi się w tym filmie zdecydowanie nie podobało, to efekty specjalne. A były takowe. Pierwsze bodajże dwie, może trzy minuty filmu.
Ale w końcu czuję, że moje życie.
Dziewczyny grają elegancko, w siatę, wszystko w porządku i mamy tłum w hali. Widzieliście, jak to wygląda? Widzieliście jak... Nie no, po prostu koszmar, naprawdę koszmar, tego się oglądać nie da. Wtedy to jest masakryczne. Ale pomijając to. Jest to produkcja T V N-owska, czyli no, nie da się ukryć, że mamy oczywiście tak zwany product placement, czyli telewiz- telewizja T V N tu, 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 wszędzie się tylko, gdzie tylko może pojawia. I tak to się czuje. Naprawdę to się czuje.
Wielki finał i wielkie emocje i tak blisko upragnionego celu. I znowu atakują Włoszki. I blok Agaty.
Nie pomaga Bołądź, nie, nie pomaga dobry w sumie Żebrowski w tym filmie. To jest jak, nie wiem co tam mają, Ukryta Prawda, Szpital, tak jak, jak tej serial na wspólnej czy coś tam. Czuć, to po prostu jest jak, jak ta siema. To film jest płaski. O, ogólnie chciałem, żeby było ciekawie, żeby było coś się działo, a to nie ma. Zero emocji, po prostu nawet to, to że ona zachodzi w ciąży, że ona walczy z tą chorobą, tak. Mhm, no i co?
Nie ratujesz.
Aha.
O, umarła. Fajnie. W ogóle nic, żadnych emocji. Nie wiem, jak to się stało, że po prostu tak jakbyś człowieku nakręcił film, elegancko napakowany, adrenalina, wszystko i wziął strzykawkę i z tego wszystko wyciągnął. I to jest nic. Naprawdę, film oglądacie i okej, no dobra, umarła, zmarła, dziękuję bardzo. Ten film jak dla mnie chciał opisać, twórca chciał opisać fajny, yy, fajne wydarzenie, smutne oczywiście, ale mu się to nie udało. Po prostu scenariusz był słaby, nic się nie działo. No i nawet ta Olga Bołądź, która jest w pewnym momencie, wydaje mi się, zagubiona. Dobra, ale zagubiona. No i nawet Kaśka Koniarz, koleżanka z mojego klubu filmowego A K F Szwenk w Tarnowie, pozdrawiam, która była odpowiedzialna za skrypt. Nawet to, że ona w tym filmie bierze udział, nie pomogło. Naprawdę film jest, no, no jest słaby. pięć na dziesięć i naprawdę, jeżeli takie macie kręcić filmy o poważnych sprawach, to dajcie sobie siana. No. Po cholerę macie kręcić kolejne na wspólnej, tylko skomasowane w ten sposób i po co? Żeby nakręcić? Żeby opowiedzieć historię? Nie, to w ogóle nie robi wrażenia. To nie te czasy. To będzie pewnie leciał na, na T V N jeszcze czternaście razy, bo to jest ich produkcja, więc mogą sobie pokazywać ile razy chcą. No, ten film u mnie troszeczkę był półkownikiem, przeleżał trochę. Obejrzałem, w ogóle patrzę, kurde, dwie i pół godziny, mówię, dobra, będzie fajnie. Dwie i pół godziny, tak, jasne. Chyba pięćdziesiąt minut reklam było w tym, po prostu koszmar, naprawdę koszmar. T V N i Polsat są beznadziejni, jeżeli chodzi o reklamy. O innych błędach nie będę mówił tam. By Agata umarła w czerwcu, tutaj nagle ciach wychodzimy, a jest, jest śnieg, leży. Okej, w porządku, ale sobie nie przypominam, żeby ostatnio w czerwcu leżał śnieg, chyba że ma już by w moim wieku już Alzheimer się bierze. Kurde, może, nieważne, mniejsza większość. Po prostu służby specjalne. Oczywiście film, tylko że w wersji rozszerzonej. T V P to uwielbia, kocha. Dajcie mi znać, piszę jak zawsze pod recenzją. A z mojej strony to już wszystko. Dziękuję bardzo. Cztery pozostałe filmy obejrzyjcie. Widzimy się niedługo. Cześć!